Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Drugi dzień Mistrzostw Okręgu Lubelskiego w boksie. Jest z nami Robert Rogalski, trener zamojskiego Hetmana. Panie trenerze, walka pana podopiecznego Jakuba Rogalskiego z Jakubem Sobiesiakiem. Druga runda. Kuba dostaje mocny cios poniżej pasa, nie jest w stanie dalej kontynuować walki i sędzia Marek Cieślak orzeka RSC.
To jest skandal to, co się dzieje tutaj na tych mistrzostwach, jeżeli chodzi o sędziowanie. Sędziowie, którzy sędziują te zawody, jeszcze nie nadają się do sędziowania takich rangi takich zawodów. Jest w okręgu lubelskim kilku sędziów związkowych, którzy nie zostali powołani na te zawody.
No właśnie, nasz najlepszy sędzia Jacek Konował, który będzie prowadził Mistrzostwa Polski juniorów w Lesznie już niedługo. No nie ma go dzisiaj tutaj w Puławach.
Tak, nie został powołany, dlatego że nie zapłacił składki, którą wymyślił sobie pan prezes Osiak. Jednocześnie sędzia główny tych zawodów jest to sędzia klasy kandydat. Powtarzam, klasy kandydat. To jest pierwszy stopień sędziowski, który może sędziować tylko i wyłącznie zawody w okręgu pod opieką starszych, doświadczonych sędziów. I to jest dzisiaj sędzia główny zawodów. Także to jest skandal, to jest skandal.
Robert, wróćmy jednak może do tej walki Kuby z Jakubem Sobiesiakiem. Dlaczego nie została orzeknięta dyskwalifikacja zawodnika klubu sportowego Boks Lublin?
Ja odbieram to bardzo osobiście, ponieważ myślę, że pan prezes Osiak, jak i pozostali sędziowie mają do mnie jakieś pretensje, bo jak większość środowiska pięściarskiego na Lubelszczyźnie wie o tym, że ja też jestem sędzią klasy związkowej.
Obsadził walkę w kategorii 60 kg. Zmierzą się Michał Smorga i Wartoszem Białego z Fight Klubu Lublin.
Prowadziłem już dwukrotnie Mistrzostwa Polski, sędziowałem walki, także myślę, że potrafię sędziować.
Obsada sędziowska tej walki w ringu Krzysztof Pierkaszewski, na punkty Łukasz Mogiła, Michał Konopinski i Tomasz Marciński, sędzia kasowy Marek Cieślak.
Nie zostałem również powołany na te mistrzostwa i odbieram to bardzo osobiście, bo wiem, że jeden z członków jury był za protestem, natomiast dwóch panów nie widziało tego faulu, tego ciosu głową poniżej pasa.
Robert, mówiłeś, że sędziowałeś Mistrzostwo Polski. Ja przeglądałem obsadę tegorocznych Mistrzostw Polski seniorów, a także seniorek. Niestety nie ma tam arbitrów z Lublina, z Zamościa, z naszego okręgu. Dlaczego?
Ponieważ zostałem 2 lata temu zawieszony przez prezesa Osiaka, ponieważ mieliśmy tam jakieś pierepałki w klubie. W klubie zostało to wszystko wyjaśnione, natomiast pan Osiak twierdzi, że ja jestem dalej zawieszony jako sędzia. Cały czas wiem, że robi wszystko, żeby mnie nikt nie powoływał i żebym nigdzie nie sędziował.